Wysoki sądzie, to sprawa, w której ofiarą jest dziecko, a osobą, która siedzi na ławie oskarżonych, też dziecko. Wysoki sądzie, ale jedną rzecz musimy doskonale wiedzieć w tej sprawie. Musimy zdawać sobie sprawę z tego, że dziewięciomiesięczne dziecko doskonale wie, co się wokół niego dzieje. Dziewięciomiesięczne dziecko potrafi odróżniać kształty. Dziewięciomiesięczne dziecko potrafi wzrokiem podążać za zabawką. Dziewięciomiesięczne dziecko denerwuje się, jak ktoś mu zabiera zabawkę. I w końcu dziewięciomiesięczne dziecko zna dwa słowa. Jednym z tych słów jest słowo mama. Mówię o tym dlatego, że twój syn doskonale wiedział, co się wokół niego dzieje. Mówię o tym dlatego, że twój syn na ułamek sekundy przed śmiercią doskonale wiedział, kto mu to zrobił. Mówię o tym dlatego, że nie ma kary dla takich ludzi. Mówię dlatego, że matkom, które zabijają swoich dzieci, odmawiam przymiotu człowieczeństwa. Mówię o tym z bólem serca w sądzie rodzinnym dlatego, że sprawcą tego czynu jest osoba nieletnia. Dlatego uważam, Wysoki Sądzie, że nie czas i miejsce, by wydawać wyrok w tej sprawie. Dlatego uważam, że z uwagi na szczególną